No witam, wędzarka już uruchomiona. Palić się pali. Tam daleko widać te cegiełki. To się tutaj pomału bździ. Tutaj to jest uszczelnione troszkę piaskiem. Na termometrze troszkę za bogato, ale do wypalania w sam raz. Dymek tutaj sobie fajnie leci. Komin jesionowy. Cała buda sosnowa. Zaraz zobaczymy w środku. Tutaj ładna zaszczepka. Tutaj jest to z pralki, żeby ładnie dymek się rozchodził. Już kolorek jakiś troszeczkę taki złapało. Tutaj jeszcze u góry mamy dużo miejsca. To tam prawdopodobnie zrobimy jeszcze jedną rureczkę u góry w kalenicy. Tak to ładnie wygląda. O, już temperatura spadła po otwarciu. Ale widać szybko rośnie. Także dzisiaj to wypalimy, wyparzymy to dokładnie i jutro ostra jazda. To na razie.